Dzień dobry, witamy Was serdecznie i zapraszamy do cotygodniowego przeglądu ofert pracy w Holandii. Święta zbliżają się dużymi krokami, dlatego zadbaj o swój budżet, aby je przygotować i obdarować bliskich fantastycznymi prezentami. Jeśli zastanawiasz się, jak szybko zarobić, aby na koncie nie było debetu, mamy dla Ciebie propozycję pracy w Holandii. Pamiętaj, że u nas wynagrodzenia są przelewane na konto co tydzień, dlatego szybko podreperujesz budżet. Ofert pracy jest mnóstwo. Jak widzisz, do wyboru masz następujące sektory: logistyka, produkcja, ogrodnictwo, techniczne, usługi i inne. Dzisiaj szczególnie rekomendujemy dwie z nich, a mianowicie logistykę i produkcję. W magazynach możesz m.in. pracować jako order picker z asortymentem niespożywczym, w tym np. plecaki, ubrania, kosmetyki. Pracujesz na hali ciepłej, nowoczesnej, w niezwykle przyjaznej atmosferze. Masz tu szansę podszlifować język angielski, rozmawiając z kolegami. Oferowana stawka to 11,15 euro brutto za godzinę. Druga propozycja z branży logistycznej to praca przy rozładunku i załadunku. Jest to praca w godzinach od 18 do 3 w temperaturze około 10 stopni Celsjusza. Stawka na tym stanowisku to 11,50 euro brutto na godzinę. Sektor produkcyjny również obfituje w ciekawe propozycje. Możesz pracować przy produkcji przekąsek serowych. Praca polega na zawijaniu serka w plasterki wędlin, natomiast na innym dziale produkowane są nadziewane serki brie. Praca odbywa się na dwie zmiany, od 7 do 16 oraz od 16 do 23. Na hali jest niższa temperatura, bo około od 7 do 10 stopni Celsjusza. Możesz także pracować w przetwórni i drobiu i w zależności od działu, na którym pracujesz, zarabiasz od 10,78 do 11,96 euro brutto na godzinę. Musimy podkreślić, że czekają na Ciebie atrakcyjne dodatki za nadgodziny. Te i wiele innych ofert pracy znajdziesz na naszej stronie www.abpraca.pl. Wejdź w zakładkę Zgłoś się, wypełnij wstępny formularz zgłoszeniowy. Dla nas będzie to informacja, że jesteś zainteresowany ofertami pracy. Oddzwonimy ze szczegółami. Z przyjemnością opowiemy Ci o naszych pozostałych propozycjach. Możesz także skontaktować się z nami bezpośrednio. Wejdź w zakładkę Kontakt na www.abpraca.pl. Czekamy na Ciebie. Za dzisiaj dziękujemy. Do zobaczenia zatem i do usłyszenia.